Siemaneczko przy moim zgnilusie. Na czym to ja skończyłem ostatnio? Aha, tu na tym wewnętrznym progu co jest zrobione. Co my dzisiaj mamy? Czwartek. Wczoraj coś tam przy halogenie podubałem. Także tego już spawałem tutaj. Czyli ponawiercane otwory pozespawywane. To już musiałem lecieć po całości. U nas popadało, akurat przyrdzewiało, muszę szlifować. No to była zgnita dziura, to muszę jeszcze wstawkę wspawać. Wczoraj przy halogenie wymęczyłem ten tył najgorszy. Czyli wszyściutkie wstawki. Tu ta cała japa co była. No taka gruba blacha jest, żeby to ładnie profilować. No nie będzie widać, ale wszystko zaspawane. Także najgorsze mam. To pójdzie do poszlifowania, pójdzie podkład. Wszystko do wyczyszczenia. Jakaś konserwacja, Bitex czy coś, nie wiem, guma jakaś. Zobaczę, co tam kupię. Te nadkole mam, także bajeczka jak przyłożysz na te dziurki, wszystko pasuje. No i całe błoto już by tam nie leciało, także jak już to człowiek do siebie zrobi, to myślę, że trochę pojeździ. Trochę pojeździ, zanim zgnije całkiem. No wiadomo, to wszystko do szlifowania. Coś chciałem powiedzieć, a nie skłamać. No dzisiaj kończę tą stronę, bo teraz się wziąłem, powycinałem tą resztę. Tu już jest łączenie progu, tu, bo tu są jakby były drzwi po lewej stronie, to jest ta szuflada na tą prowadnicę. Także to jest jeszcze ok, zdrowe. Grubsza blacha jest. Także już sobie dorobiłem. Także już mam tutaj dorobioną wstaweczkę wyciętą. No dalej. Tu pójdzie razem. No i na to wewnętrzne. Tam we filmiku mówiłem, bo tu przychodzi ten trzeci próg, taki pionowy, wzmacniający. Stwierdziłem, że nie wstawiam tego. Nie wstawiam, nie wożę na tym busie żadnych ciężarów. To tylko narzędzia jeżdżam, jakieś tam zacieraczka, coś. Także wycinam, co jest zgnite i zostawiam to. Ja to nie będę siedział nad tym miesiąc. Jakby miał iść do sprzedaży, to pewnie byłaby kurwa ktoś, tak mi ktoś to sprzedał, gumą oblane. Gdzieś to nawet znalazłem, jak to zgniło.
O, to jest dolny próg. Zobaczcie. To jest ten rant tutaj, co było to przyspawane z tej strony. Od spodu. To tylko guma została. Tak było zamaskowane ładnie, pomalowane. Żeby miał iść do sprzedaży, to bym progów nie wymienił. Kiedyś go chciałem sprzedać, bo już te progi gniły. To wystawiłem za 6000.
Historyczny wieczór dla polskiej piłki. O tym wspominałem już wcześniej.
Ja za niego dałem chyba 9000 wtedy, to ze 4 lata temu, czy jakoś.
Teraz o szczególe. Lech Poznań, Fiorentina, ten mecz już dziś o 21.
A mówię, sprzedam coś, dołożę, kupię coś lepszego. No, jak zacząłem patrzeć na busy, no to 15 by trzeba było dać wtedy.
Lech gra u siebie w ćwierćfinale Ligi Konferencji właśnie z włoską ekipą z Florencji.
A za szóstkę wystawiłem, to w nocy o 10 w nocy goście z Warszawy chciał jechać po niego, nie?
No i historyczne wydarzenie jest też dlatego, że to pierwszy raz od przeszło 30 lat, kiedy polski klub nie walczy w jakichkolwiek międzynarodowych rozgrywkach piłkarskich.
Także byłoby pewnie piana guma, czy Bóg wie co i zaraz na handel, nie? Ale że jak ja to wyspawam, nawet bez tego wewnętrznego,
Który przyczyniło się do formę polskich zespołów na międzynarodowej arenie.
to pewnie chyba pożyje jeszcze ładnych parę lat.
Mark Polski zespół pokaże się
Spawałbym to tak, ani dość pomalować, ani tego zakonserwować, będę chciał jakieś otwory zrobić, żeby tym biteksem do środka napsikać.
i też to, że to się nie dzieje, bo to też pierwsza liga, spada w rankingach.
Bo to były od spodu te techniczne otwory.
To się zagłębiajmy. Trzymamy kciuki za Lecha, bo oczywiście jego zwycięstwo przyniesie korzyści dla całej polskiej piłki.
Takie korki były wkładane. Także to mnie kawałek złapało już tego.
Zawsze takie historie później doskonale się wspomina.
To narożnik już mnie złapało pod drzwiami. To, że ktoś klocki podkłada pod taki ciężar, się wszystko pogięło, ale tam jeszcze w miarę zdrowe jest. W razie czego idzie dokupić ten cały pasek. Ale na razie dojadę tu do tego zdrowego. Tu wszystko już jest ok. Tam tylko jeszcze trochę szczotą i zaminiuję. Nie będę wydziwiał. I teoretycznie dzisiaj ta strona będzie wyspawana. Kupić jakieś tarczki na weekend z farbę. Ten bitex. Tą stronę wysmarować. Tyłu na razie nie ruszam z tą dziurką. No bo co? Bo nie ma czasu, samochód potrzebny. Chyba że mnie najdzie jeszcze chęć i będę walczył dalej z tym, ale zobacz, na razie tu od tej strony będzie czyszczone. Czyli tu od tego zdrowego bitex pójdzie i cała reszta pójdzie nad kole na razie, a tutaj zobaczę, bo tu gdzieś był plastik urwany, to jest tam zgnite. Sam piach. Jakbym miał połamanego, to bym tam na nie zaglądał nawet, ale ile piochu jest nawalone. Muszę to zdjąć, żeby wyczyścić. A pewnie zająć jak to zdejmę ten plastik i zacznę wycinać, to zamówię i się wspawa. Jeżeli byłby ten od spodu zdrowy, to byłoby dobrze, ale jeszcze nie zaglądałem. Nie zaglądałem. No i najgorsze, tak, tu kiedyś był drapnięty, ktoś przychoczył. Tu wgięty, także to też ten plastik ładnie nie pasuje, a nie ma możliwości tam odgięcia go.
Także tak zostanie. A z pomalowaniem to jeszcze nie wiem. Na razie pewnie pójdzie mini jakiś pasek, a jak później dobierę z 2, 3, 4 setki, bo i muszę te tylne drzwi podmalować. Je tu podreperować. Ja jakieś kupiłem tam na jakimś szrocie, ale tu wgięty cały czas. Listwa się odrywa, już nie są złamane od tego zamykania. No i co? Idę po migomat i spawam. Jeszcze coś tutaj wrzucę, jak to będzie w całości wyglądało. No, to wstaweczka była wstawiona. Próg jest. Ogólnie te progi mam z dwóch innych firm. Także tak te pasowanie zbytnio nie jest. To od spodu sobie nawiercałem. Tylko ten pierwszy próg z tyłu była ten nowy wstawiony, to nie, żeby sobie to pospawać, nie? Także nawiercam, żeby to jakoś tak wyglądało profesjonalnie, można powiedzieć. Po co to od tyłu smarkać? I tu tak samo, nie? Błotnik ponawiercany. Później się oszlifuje.
Rudy się obudził.
Troszkę taki przykrótkawy, duża szpara, ale tu tak ten uszczelniacz idzie, nie? Ten silikon, także też to jeszcze połapię, no i coś pomyślę z tym kawałkiem. Bo ciężko będzie zaspawać. Sąsiad jakoś będzie, nie?
O.
Ojej. Ale mnie skurcze złapały w nogę. Oj.
Tak domalujesz.
No, także mówię, biteksy na sobotę. Tą stronę zamknę i będę busa przestawiał odwrotnie. Bo teoretycznie mam tylko weekend na zrobienie tego. Weekend na zrobienie, bo później za tą drogę się braje od poniedziałku. Resztę. No dobra, na razie wsio.